Dzisiejszy dzień, dzień przyjęcia posługi akolitatu i w ogóle posługa akolitatu, jest dla mnie na pierwszym miejscu doświadczeniem bardzo radosnym, osobistym, też wielkim przeżyciem z racji na to, że Chrystus powierza mi samego siebie w swoje ręce, że daje mi ten wielki sakrament, którym jest On sam w Najświętszej Eucharystii, że mogę go rozdzielać innym i być jeszcze bardziej bliżej Niego. To jest też właśnie to zaproszenie do tego, aby coraz bardziej wniknąć, poznawać tę tajemnicę, którą Chrystus pozostawił w Najświętszym Sakramencie. Jest to również posługa wobec ludzi, którzy są w Kościele, do pomocy też kapłanowi, diakonowi, najczęściej właśnie w rozdzielaniu Komunii Świętej tym, którzy są w Kościele, ale również tym, których w Kościele nie ma z różnych przyczyn, najczęściej z przyczyn zdrowotnych, aby i do nich ten sakrament uzdrowienia też i życia mógł dotrzeć. Myślę, a nawet wiem, że jeszcze lepsze wykonywanie tej posługi będzie możliwe razem z modlitwą, którą ciągle otrzymuję od parafian, diecezjan, ale o którą dzisiaj jeszcze bardziej proszę, aby Pan Bóg właśnie jeszcze bardziej mnie uzdalniał do pełnienia tej posługi w Kościele.